To staje w obliczu ciebie, dzieje się powoli. Przynosi gorzki smak w polewie ironii. Niewyraźne zamiary i czyny niemrawe. I fakt, że po czasie zdajesz sobie sprawę, że mogłeś podać dłoń, nawet podać broń, zrobić więcej, zrobić coś lub ginąć z nią. A tak, weź sobie wyobraź mnie i heroizm. Wolałem nic nie robić, niż jej na to nie pozwolić. Wiem jedno, teraz feta pierdoli głowy tych biernych ćpunów też wiem coś o tym. Przedawkujesz ból, będziesz próbować do bólu. Sprawisz ból, zapomnisz bez trudu. Jak mogliśmy rozbijać nasze przyjaźnie, nie rozmawiać ze sobą, a mijać się w bramie. Że przez honor i dumę pierdolę jedno i drugie. Pamiętam wszystko, ale nie wszystko rozumiem. Moja pamięć krzyczy, wtedy mogłeś więcej. Chwyta mnie za ramię i bierze wstecz gdzieś. Robi to za często, ja za często tego nie chcę. I wiesz co? To moje przekleństwo. Moja pamięć krzyczy, wtedy mogłeś więcej. Chwyta mnie za ramię i bierze wstecz gdzieś. Robi to za często, ja za często tego nie chcę. I wiesz co? To moje przekleństwo.
Dałem z siebie setkę czy pół, kładąc karty na stół, kładąc żarty na bok, wytrzymując ich wzrok, robiąc skok na ich duszę. Sam krok od przepaści, od planów, biznesów do zerwania przyjaźni. Mogłem więcej niż ja, wtedy miałem to gdzieś, teraz nie mam już jak. Kiedy widzę w tym sens, demoluję życie dzień w dzień, wokół cienie z przeszłości. Nie cofniesz wahadła, choćbyś siniał ze złości. A wtedy odwracałem głowę od problemu, odchodziłem pewny siebie.